Czy w swoich poszukiwaniach szczęścia rzeczywiście dążymy do szczęścia? Czy raczej gonimy za stymulacją, za szybką gratyfikacją i doświadczaniem przyjemności? Czy w ogóle dostrzegamy różnicę między nimi? Zasadniczą? W dzisiejszym świecie większość ludzi dąży do odczuwania przyjemności, ale nazywa to szczęściem. Pogoń za szybkimi pieniędzmi, wygodą, statusem, uznaniem w oczach innych. Tyle, że jest z tym podobnie jak z pójściem do McDonalda i nazwaniem go restauracją ze zdrową żywnością. Nie spowoduje to, że będziemy zdrowsi. Jeśli zwykle dążymy do natychmiastowej gratyfikacji w ramach wszechobecnej kultury instant, prawdopodobnie z czasem odkryjemy, że taki sposób szukania szczęścia jakoś nie czyni nas szczęśliwymi. Przyjemność jako wartość najwyższa to taka imitacja szczęścia, którą kultura próbuje nam wcisnąć. Szczęściem nigdy nie była i nigdy nie będzie. Więc jaka jest różnica między przyjemnością wynikającą z natychmiastowej gratyfikacji a szczęściem? Zaspokojenie potrzeby przyjemności może być w danej chwili relaksujące, stymulujące, szybko wywołuje dobre samopoczucie. Tylko później to się zawsze zmienia, zwykle się pogarsza. Coś w rodzaju nadmiernego picia. Szczęście często stanowi wyzwanie w krótkoterminowej perspektywie, bo nie widać od razu efektów. Do spełnienia, do głębokiego zadowolenia prowadzi dopiero w perspektywie długoterminowej, bo staje się efektem ubocznym naszych działań, właściwych działań, właściwych wyborów, efektem ubocznym wewnętrznej integracji. Przyjemność to prosta droga, która zawsze wydaje się łatwa. Tylko jak długo pozostanie łatwa? Z czasem okazuje się, że jakoś podążanie wyłącznie taką drogą zaczyna powodować poczucie pustki. Życie wcale nie nabiera więcej sensu.
Dążenie do natychmiastowej gratyfikacji często oznacza w skrócie, że chcemy unikać dyskomfortu. Chcemy unikać zaglądania do swojego wnętrza. Chcemy uciekać przed swoimi lękami. Dążenie do szczęścia jako głębokiej satysfakcji z życia, znaczącego, oznacza, że jesteśmy gotowi na konfrontację z lękami, z niezadowoleniem, z poczuciem bezsensu niekiedy, czy zagubienia. Błyskawiczna gratyfikacja sprzedaje się naprawdę dobrze. Jest sprytnie opchnięta pod fałszywymi obietnicami. Ten produkt sprawi, że poczujesz się dobrze. Ten produkt sprawi, że poczujesz się jeszcze lepiej. Wyłącznie nasze produkty mogą wzbogacić Twoją egzystencję. Więc je kupujemy. I co odkrywamy następnie? Że tak naprawdę wcale nie powodują, że czujemy się dobrze. Ewentualnie tylko przez chwilę. Więc kupujemy kolejne, bo potrzebujemy większej dawki. Szybko przyzwyczajamy się do tych bodźców, które wywołują dobre samopoczucie, więc trzeba sięgać po kolejne. Szczęścia nie da się kupić, więc nikt nigdy nie będzie w stanie nam go sprzedać. To nie jest tak opłacalne, ponieważ nikt poza nami nie jest w stanie go nam dostarczyć. Dlatego właśnie sprzedają nam chwilową satysfakcję, ulotne zadowolenie, stymulację, nazywając to szczęściem. Im bardziej nasze myśli, wybory, nasze działania podporządkowane są jedynie przyjemnościom, tym bardziej jesteśmy nieszczęśliwi. Stajemy się niezadowoleni z życia, z siebie, co może skutkować tym, że chcemy dążyć do przyjemności jeszcze bardziej. To, co robimy, nie działa. Albo działa tylko przez moment, więc się nie poddajemy. Próbujemy dalej, więcej, częściej, mocniej, jeszcze intensywniej. Przecież gdzieś za kolejną przyjemnością musi ukrywać się szczęście. Ale jednak nie udaje się nam go odnaleźć. Ale nie stajemy się jakoś szczęśliwi. Stajemy się zawiedzeni. Dlatego, że stymulacja i przyjemność nigdy nie zaowocują szczęściem. Szukamy szczęścia w złych miejscach. Nie wiemy o tym, więc robimy to dalej. Oczekujemy innych rezultatów. Daremnie. Kiedy poszukiwania szczęścia rzeczywiście połączone są z działaniami, które do niego prowadzą, wtedy stajemy się szczęśliwi. Ciekawe.
Pogoń za przyjemnością nie wymaga od nas dotarcia do naszego potencjału czy sprostania mu. Dlatego zawsze z czasem pozostawi poczucie pustki. Szczęście wymaga od nas, aby ten potencjał wykorzystać, co oznacza, że aby je osiągnąć, musimy opuścić dla niego strefę wygody, strefę beztroski. A to oznacza, że nasze szczęście będzie wprost proporcjonalne do naszej gotowości spojrzenia w oczy własnym lękom. Nie ma żadnego związku między życiem opartym wyłącznie na przyjemnościach, a życiem szczęśliwym. Dlatego może warto odpuścić, zostawić ten kompulsywny pęd do ciągłego odczuwania przyjemności. Może to oznaczać, że pieniądze, konsumpcja, status i uznanie znaczyć będą trochę mniej. Może to oznaczać, że wysiłek i zaangażowanie w to, co wnosimy do świata, odwaga w wyrażaniu siebie, życzliwość dla innych i wewnętrzna spójność znaczyć będą dużo więcej.